Mój ojciec Makumba być królem wioski. Ja mieszkać w Afryka, przyjechać do Polski, żeby studiować w waszym pięknym kraju. Skinheadzi mi tu jednak żyć nie dają. Ja uczyć się ciężko waszego języka i dostać raz zęby, gdy iść po ulicach. Polacy rasiści, każdy to powie. I nikt tu nie lubić czarny człowiek.
Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Makumba ska. Ra, pa, pa, pa.
Skrra.
Lil Mieciu jedenaście! Ja chcę uciekać, szykować do drogi, lecz poznać dziewczyna, co ma piękne nogi. Ja pałać uczuciem i pałać szalenie, i tak się Makumba zakochać w Helenie. My szybko wziąć ślub i mieć dużo dzieci. Rodzice z Afryka przysyłać prezenty. Ja ciągle studiować i uczyć do rana. Hela się cieszy z naszego mieszkania. Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Makumba ska.
Ja dużo pracować i wiele potrafić. Polska teściowa się o mnie martwić. Ona się ciągle modlić do Boga. Boże jedyny Makumbę zachowaj.
Ja kończyć studia i robić kariera. My mieć samochód i bulteriera. Ja mieszkać tu długo i nie wiedzieć czemu. Nie chcą mnie przyjąć do K P N U. Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska.
Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska.
Makumba,
Makumba, Makumba, wolelele.
Makumba,
Makumba, Makumba, wolelele.
Makumba,
Makumba, Makumba, wolelele. Makumba, Makumba, wolelele. Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Makumba ska. Pa, pa, pa.
Pow, pow, pow.
Peace, peace, peace for the world.
Peace and love. Peace and fucking love, guys.